Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Świercz, a tytuł mojej dzisiejszej prezentacji Promieniotwórczość wokół nas, ochrona przed promieniowaniem. Temat ten interesował mnie już od dość dłuższego, długiego czasu. Zastanawiałam jakie, się, jakie są źródła promieniowania jądrowego wokół nas, na ile dawki przyjmowane podczas naszego życia są szkodliwe, co z naszego otoczenia promieniuje bardziej, a co mniej i najważniejsze, jak się przed tym promieniowaniem chronić. No i podczas gromadzenia materiałów do mojej pracy odkryłam, że tak naprawdę nie ma czego się bać, a ogólny strach przed promieniotwórczością wynika z nieznajomości jej zagadnień. Więc... Słucham?
Jak to często bywa.
Dokładnie, no media głównie. <laughs> Tak.
Ma duże oczy.
E, więc może taki krótki plan prezentacji. Na początek przybliżę trochę teorii, powiem o promieniowaniu i jego rodzajach, a następnie przejdę, myślę, do ciekawszej części, czyli do moich doświadczeń. E, badałam powietrze, którym oddychamy i znajdujący się w nim radon. Wyznaczałam czas powietrznego rozpadu produktów rozpadu radonu. Badałam e, pożywienie, takie normalne nasze jedzenie. E, badałam również promieniotwórczość człowieka oraz przeprowadzałam badania z absorbentami. Więc na początek, czym jest promieniowanie? No, najprościej rzecz ujmując, jest to wysyłanie i przekazywanie energii na odległość. E, możemy wyróżnić promieniowanie jonizujące i niejonizujące, czyli na przykład radiowe czy też mikrofalowe. Nas jednak interesuje promieniowanie jonizujące, które z kolei możemy podzielić na promieniowanie alfa, beta i gamma. Więc tak krótko, promieniowanie alfa e, jest strumieniem cząstek alfa, czyli jąder helu. E, Jest ono bardzo mało przenikliwe, do jego zatrzymania wystarczy już tak naprawdę kartka papieru, a w powietrzu jego zasięg wynosi kilka centymetrów. Promieniowanie beta z kolei jest to strumień elektronów bądź też pozytonów poruszających się z prędkością czasem zbliżoną do prędkości światła. I do zatrzymania promieniowania beta wystarczy już folia aluminiowa. I promieniowanie gamma, czyli wysokoenergetyczna forma promieniowania elektromagnetycznego. Jest promieniowaniem jonizującym oraz bardzo przenikliwym i do jego zatrzymania potrzeba już półtora centymetrowej płyty ołowianej. Więc na początek, czym oddychamy? Co znajduje się w powietrzu, które nas otacza? Na szczególną uwagę zasługuje radon oraz jego pochodne. Radon to promieniotwórczy gaz szlachetny. Powstaje on w wyniku rozpadów atomów radu, a jego śladowe ilości znajdują się we wszystkich materiałach skorupy ziemskiej, w glebach, skałach, wodach. Znaleźć go z kolei możemy w szeregach. W szeregach uranowym izotopu dwieście trzydzieści osiem U, w szeregu torowym dwieście trzydzieści dwa T H oraz w szeregu uranowym dwieście trzydzieści pięć U. No i tutaj mamy taki szereg dwieście trzydzieści osiem U, a tutaj jest nasz radon z czasem połowicznego rozpadu trzy i osiem dziesiątych dnia oraz szereg dwieście trzydzieści dwa T H oraz nasz radon. No i czas połowicznego rozpadu już to jest inny izotop pięćdziesiąt pięć i sześć dziesiątych sekundy.
Skąd ten radon się bierze? Otóż może on przenikać do naszych domów poprzez różnego rodzaju betonowe czy też drewniane podłogi, złącza, pęknięcia, szczeliny, no poprzez wszelkie nieszczelności, jakie znajdują się w budynku. Mm. Ja z kolei przygotowałam sobie próbkę promieniotwórczą, a następnie badałam jej okres połowicznego rozpadu. W tym celu na rurę od odkurzacza nałożyłam kawałek gazy i następnie taki odkurzacz włączony zostawiłam na około dwie trzy godziny w niewietrzonej piwnicy. Po tym zdjęłam tą gazę, która wyglądała właśnie w ten sposób, no bo nasza gaza działała jako filtr, i badałam jego aktywność przy pomocy licznika Geigera-Müllera. No i oto co mi wyszło. Jak widać, ten wykres ma takie pewne załamania, a wynika to z tego, że ta próbka zawierała wiele różnych pierwiastków, stąd też te, te, te załamania, ten wykres jest wynikiem nałożenia się różnych funkcji logarytmicznych. Wykorzystałam również równanie zależności aktywności od czasu i po zlogarytmowaniu go uzyskałam taki oto wzór, w którym kierunkowy, współczynnik kierunkowy prostej to lambda, czyli stała rozpadu charakterystyczna dla danego izotopu promieniotwórczego. No więc zlogarytmowałam sobie również mój wykres i tak on wygląda w skali półlogarytmicznej, a tutaj mam tą moją lambdę. I dzięki tej lambdzie mogłam obliczyć czas połowicznego rozpadu mojej próbki i wyniósł on w przybliżeniu trzydzieści trzy i osiem dziesiątych minuty. Jest on wynikiem nałożenia się okresów połowicznego rozpadu produktów rozpadu radonu, no bo jak wiadomo, ta próbka była skomplikowana dość, a głównie są to ołów dwieście czternaście z czasem połowicznego rozpadu dwadzieścia sześć i osiem dziesiątych minuty oraz bizmut dwieście czternaście z czasem połowicznego rozpadu dziewiętnaście i siedem dziesiątych minuty. No i czas ten jest stosunkowo krótki, no bo pół godzinki to nie jest dużo tak naprawdę. Dlatego też regularne wietrzenie pomieszczeń zapobiega gromadzeniu się radonu i jego szkodliwej działalności. Kolejną interesującą kwestią było to, co jemy <clears throat> i skąd biorą się te promieniotwórcze pierwiastki w naszym organizmie. Zbadałam więc poziom promieniowania wysyłanego przez różne produkty żywnościowe. No i tutaj przedstawiam wyniki moich badań. Ta czerwona kreska idąca przez środek wykresu jest to maksymalna niepewność promieniowania tła. Ten pierwszy słupek tutaj to jest wartość aktywności tła i kolejno to są kolejno różne produkty żywnościowe. No i jak możemy zauważyć, wzmożoną aktywność wykazuje sól, e, orzeszki ziemne, serfeta, mm, pietruszka, grzyby, papierosy oraz seler. No a skąd to się bierze? Otóż w soli służącej do konserwacji żywności czy też w wędlinach możemy znaleźć promieniotwórczy potas. Potas ten jest o tyle ciekawy, że jest dość istotnym elementem naszego organizmu. Jego zawartość to dwie dziesiąte procent, więc już taka dość znacząca ilość. Jego czas połowicznego rozpadu jest bardzo długi, wynosi ponad miliard lat i jest on powodem wysokiego poziomu promieniowania zarejestrowanego dla selera, pietruszki, grzybów czy też mięs.
Z kolei w produktach zbożowych czy warzywach liściastych możemy znaleźć promieniotwórczy uran. Tor znajduje się w warzywach liściastych, mięsach i produktach zbożowych. Rad z kolei jest w rybach, warzywach liściastych, produktach zbożowych oraz owocach. No i polon możemy znaleźć w mięsach, produktach mlecznych, rybach i produktach zbożowych. No więc tak, wiemy, że to nasze jedzenie ma tam jakąś, powiedzmy, aktywność. E, wiemy, że to powietrze też e, wykazuje wzmożoną aktywność. Skoro więc żyjemy w promieniotwórczym świecie, to czy my również promieniujemy? I to także zbadałam. Najpierw więc chciałabym pokazać pewien graf, który pokazuje przyjmowane dawki promieniowania jonizującego w życiu codziennym. I tutaj mamy nasz radon oraz jedzenie. I tutaj zwrócę uwagę na coś interesującego. Okolice elektrowni jądrowej to jest dawka pięćdziesięciu mikrosiwertów na rok. Z kolei przeciętny mieszkaniec Norwegii przyjmuje dwadzieścia tysięcy mikrosiwertów na rok. No, czyli to już powinno nam o czymś mówić, że te okolice elektrowni jądrowej tak naprawdę nie są aż tak groźne, jak się wydaje. Już zwykłe zdjęcie R T G brzucha jest, y, ma wartość, y, daje nam dawkę sześciuset mikrosiwertów na rok. I chciałam zwrócić uwagę, że tam były e, jednostki mikrosiwertów, z kolei tak naprawdę doraźne e, zagrożenie stanowi dla nas dawka w siwertach, czyli milion razy większa. Więc tak naprawdę nie mamy czego się bać, nawet tej elektrowni jądrowej czy e, zdjęć R T G. A tutaj są wyniki moich badań e, z ludźmi. Pierwszy słupek jest to poziom promieniowania tła i kolejne słupki są to poziomy promieniowania poszczególnych osób. No i jak widać, te niepewności nachodzą na siebie, więc żadna z osób nie jest tak naprawdę bardziej promieniotwórcza niż nasze tło. E, dlaczego tak jest? No otóż jemy to, co znajduje się w naszym środowisku. Chciałabym jeszcze nadmienić, że to są oczywiście metody szkolne badań, także ja to badałam przy pomocy zwykłego licznika Geigera-Müllera, więc e, gdybym chciała to zrobić tak profesjonalnie, wiadomo, potrzeba byłoby specjalnej ołowianej komory, która badałaby promieniowanie wysyłane we wszystkich stronach, więc to już jest dużo bardziej skomplikowana sprawa, więc na to należy patrzeć z lekkim przymrużeniem oka. No i tak e, druga część mojej pracy, czyli e, badania z absorbentami. No i e, na początek chciałam wyznaczyć bezpieczną odległość, a badałam koszulkę Auera i kobalt sześćdziesiąt. Koszulka Auera jest to siatka zawierająca dwutlenek toru T H O dwa w ilości dziewięćdziesiąt dziewięć procent oraz dwutlenek ceru C E O dwa w ilości jednego procenta. No i w koszulce znajduje się tor dwieście trzydzieści dwa, czyli jedyny naturalny izotop toru. Koszulki takie stosowane były kiedyś w lampach gazowych, jednak ze, swoją, ze względu na swoją szkodliwość zostały one wycofane. A jest ona o tyle ciekawa, że wysyła bardzo zróżnicowane promieniowanie alfa, beta i gamma i jest naprawdę promieniotwórcze. A ja w swoim badaniu e, badałam poziom promieniowania wysyłanego przez koszulkę w różnych odległościach od źródła i wykorzystałam do tego konsolę pomiarową Coach Lab i sprzężony z nią detektor.
I tak właśnie wygląda mój wykres. Te wartości są wartościami rzeczywistymi, a więc od wartości pokazanych mi przez licznik odjęłam wartość promieniowania tła. Dodatkowo możemy zauważyć, że wykres zaczyna się od czterech centymetrów, a wynika to z uwzględnienia grubości obudowy licznika. Więc bezpieczna odległość do przeprowadzania moich badań, czyli tam, gdzie wykres przyjmuje już wartość zero, to około trzydziestu czterech centymetrów. I co ciekawe, poziom promieniowania koszulki Auera jest odwrotnie proporcjonalny do kwadratu odległości. I drugi, drugi element moich badań, czyli kobalt sześćdziesiąt, jest to promieniotwórczy z kolei izotop kobaltu, e, otrzymywany sztucznie i wykorzystuje się go jako źródło promieniowania gamma, na przykład w bombach kobaltowych stosowanych w medycynie. Jednemu rozpadowi towarzyszy emisja dwóch kwantów gamma o energiach jeden przecinek siedemnaście i jeden przecinek trzydzieści trzy megaelektronowolta i niestety mój licznik nie jest w stanie rozróżniać tych energii, dlatego też dla każdego z nich tak naprawdę wykres powinien być nieco inny. Dla mnie, u mnie jest to wykres uśredniony. I czas połowicznego rozpadu kobaltu sześćdziesiąt wynosi pięć i trzy dziesiąte roku. No i analogicznie, jak dla koszulki Auera, wykonałam badanie w zależności od odległości i wykres wygląda w ten sposób. No i jak widać, zbliża on się nam do zera już przy odległości około jedenastu centymetrów. Mogłam więc przejść do badań z absorbentami. Badałam pochłanianie promieniowania poprzez różne absorbenty oraz wyznaczałam grubość połówkowego osłabienia dla różnych absorbentów. Jak wiadomo, przy przechodzeniu przez materię promieniowanie gamma ulega absorpcji, przy czym natężenie wiązki promieniowania maleje wykładniczo wraz ze wzrostem grubości warstwy absorbenta. I tutaj zrobiłam rzecz analogiczną jak przy wyznaczaniu okresu połowicznego rozpadu, czyli zlogarytmowałam równanie zależności natężenia od grubości warstwy absorben-, absorbenta i uzyskałam taki wzór, dla którego e, współczynnikiem jest mi, czyli liniowy współczynnik absorpcji. Czym jest grubość połówkowego osłabienia? Otóż jest to taka grubość absorbenta, która powoduje dwukrotne osłabienie natężenia wiązki promieniowania. No i tą grubość połówkowego osłabienia liczymy analogicznie jak czas połowicznego rozpadu. I tutaj widzimy zależność pochłaniania promieniowania koszulki Auera poprzez ołów. I widać, że ten pierwszy pomiar tak odstaje od reszty. Dzieje się tak dlatego, gdyż pierwszy pomiar był wykonany bez żadnego, bez żadnej ołowianej płytki, czyli sama koszulka Auera i detektor, zaś kolejny pomiar był po dodaniu pierwszej ołowianej płytki, tak kolejne płytki to kolejne pomiary. I można zauważyć, jak bardzo spada ta wartość yy, aktywności. Yy, dzieje się tak dlatego, gdyż ta płytka zatrzymuje już większość promieniowania alfa oraz beta i dalej przechodzi głównie promieniowanie gamma. I to samo w skali półlogarytmicznej, co pozwoliło mi wyznaczyć mój współczynnik absorpcji mi. I sprawdzałam różne materiały, między innymi miedź.
I to samo w skali półlogarytmicznej. Panele. I w skali półlogarytmicznej. Drewno. Także w skali półlogarytmicznej. Oraz wodę. I tutaj ten drugi pomiar także odstaje. Dzieje się tak dlatego, gdyż pierwszy pomiar jest dla samej koszulki Auera, z kolei drugiej, drugi pomiar jest dla koszulki Auera oraz plastikowego pojemnika, do którego później nalewałam wodę. I to samo w skali półlogarytmicznej. No i analogiczne badanie przeprowadziłam dla kobaltu sześćdziesiąt, czyli poprzez ołów widać, że ten wykres już jest nieco inny, inaczej się układa. W skali półlogarytmicznej, poprzez miedź i też w skali półlogarytmicznej oraz poprzez panele. No i dzięki temu mogłam wyznaczyć sobie moje współczynniki, liniowe współczynniki absorpcji oraz czasy e, oraz grubości połówkowego osłabienia. No i jak widać, najlepszym absorbentem z największym liniowym współczynnikiem absorpcji oraz najmniejszą grubością połówkowego osłabienia jest ołów, jak się należało spodziewać, zaś najgorszym woda. Więc aby zatrzymać połowę promieniowania, wystarczą, e, potrzeba prawie trzech centymetrów wody, ale wystarczy niecałe pół centymetra ołowiu. No i to samo dla kobaltu sześćdziesiąt. Tutaj jest podobnie, najlepszym absorbentem okazał się ołów, a najsłabszym panele. No i najlepszym sposobem do ukazania tych wyników, no bo to tam nam niewiele mówi, myślę, są wykresy słupkowe. I tutaj już ładnie widać to, co wcześniej zbadałam. I to samo dla kobaltu. Otóż osłabienie wiązki promieniowania gamma następuje wskutek trzech podstawowych procesów. Zjawiska fotoelektrycznego, rozpraszania komptonowskiego oraz tworzenia par elektron-pozyton. Oczywiście wszystkie te zjawiska są tym bardziej prawdopodobne, im większa ilość elektronów, a więc e, pierwiastki z dużą liczbą atomową mają większą szansę na powstrzymanie promieniowania. I stąd też wynikają doskonałe zdolności absorpcyjne dla ołowiu. Ma on liczbę atomową osiemdziesiąt dwa, dlatego tak dobrze zatrzymuje promieniowanie gamma. Jest on jednym z dwóch najcięższych pierwiastków posiadających stabilne i nieradioaktywne, nieradioaktywne izotopy. Jednak drugi z nich, bizmut, nie jest tak powszechny w naszej, naszym środowisku, dlatego też jego zastosowanie nie jest aż tak szerokie. Drugim dobrze pochłaniającym materiałem jest miedź z liczbą atomową wynoszącą dwadzieścia dziewięć, a badałam ją po to, aby porównać e, najlepszy absorbent, ołów, do innego metalu o mniejszej liczbie atomowej. No i jak się okazało, liniowy współczynnik absorpcji miedzi jest około jedną piątą mniejszy od współczynnika absorpcji ołowiu. Jak się również należało spodziewać, panele, drewno oraz woda są słabymi absorbentami, a ich liniowy współczynnik absorpcji jest w przybliżeniu pięć razy mniejszy od współczynnika absorpcji ołowiu. No to są pozycje, z których korzystałam podczas pisania mojej pracy. Dziękuję za uwagę.